Uroczyście świecę nawiedzenia. Będzie ona płonęła przez cały czas pobytu Matki Najświętszej razem z wami. Następnie dokona okadzenia Księgi Ewangelii i cudownej ikony. My w tym czasie wpatrujmy się w wizerunek Matki Najświętszej, otwierając nasze serca na to wszystko, z czym dobry Bóg przez ręce Maryi do nas przychodzi. Ksiądz proboszcz Konrad poprosi teraz księdza biskupa o błogosławieństwo. Rozpocznie się liturgia Słowa Bożego. Ksiądz proboszcz odczyta Ewangelię Nawiedzenia.
Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Łukasza. Maryja wybrała się i poszła z pośpiechem w góry do pewnego miasta w pokoleniu Judy. Weszła do domu Zachariasza i pozdrowiła Elżbietę. Gdy Elżbieta usłyszała pozdrowienie Maryi, poruszyło się dzieciątko w jej łonie, a Duch Święty napełnił Elżbietę. Wydała ona okrzyk i powiedziała: Błogosławiona jesteś między niewiastami i błogosławiony jest owoc Twojego łona. A skądże mi to, że matka mojego Pana przychodzi do mnie? Oto skoro głos Twego pozdrowienia zabrzmiał w moich uszach, poruszyło się z radości dzieciątko w moim łonie. Błogosławiona jesteś, któraś uwierzyła, że spełnią się słowa powiedziane Ci od Pana. Wtedy Maryja rzekła: Wielbimy duszo moja sławę Pana mego, chwalę Boga Stworzyciela tak bardzo dobrego. Bóg mój, zbawienie moje, jedyna otucha, Bóg mi rozkoszą serca i weselem ducha. Bo mile przyjąć braci swej sługi pokorę, łaskawym okiem wejrzał na Dawida córę. Przeto wszystkie narody codziennie osiędą, odtąd błogosławioną mnie nazywać będą. Bo wielkimi darami uczczono od tego, którego moc przedziwna święte imię Jego. Którzy się Pana boją, szczęśliwi na wieki, bo z nimi miłosierdzie z rodu w ród daleki. Na cały świat pokazał moc swych ramion świętych, rozproszył dumę myślników, pychą nadętych. Wyniosłych złożył z tronu z nikczemnych wielmożne, wywyższył wielmożnych w pokore zamożne. Głodnych nasycił hojnie i dobra panoszy, bogaczy skarb opuścił i nędznie rozproszył. Przyjął do łaski sługę Izraela swego, wspomniał nań, życzył mu miłosierdzia swego. Wypełnił, co by przyrzekł niegdyś ojcom naszym, Abrahamowi z potomstwem jego wiecznym czasem. Wszyscy śpiewajmy Bogu Trójcy jedynemu, chwała Ojcu, Synowi, Duchowi Świętemu. Jak było na początku, tak zawsze niech będzie. Teraz i na wieki wieków niechaj słynie wszędzie. Maryja pozostała u niej około 3 miesięcy. Potem wróciła do domu. Oto słowo Pańskie. Chwała Tobie, Chryste.
W tradycji Kościoła po wysłuchanych słowach Ewangelii przyjmujemy błogosławieństwo Świętą Księgą. Po przyjęciu błogosławieństwa uczyńmy znak krzyża. W tym momencie ksiądz dziekan odczyta telegram skierowany na ręce księdza